Moja żona napisała mi wiadomość. Chcę rozwodu. Wszelka komunikacja od teraz tylko przez mojego prawnika. Odpisałem. Zrozumiałem. Następnie anulowałem jej karty kredytowe i odciąłem wszelkie wsparcie finansowe. siedemdziesiąt dwie godziny później jej prawnik dzwonił do mnie gorączkowo. To jest moja historia. Mam czterdzieści dwa lata i wciąż to wszystko przetwarzam, działając głównie na autopilocie. Czuję dziwny spokój. Trzy dni temu, we wtorkowe popołudnie, gdy byłem pogrążony w arkuszach kalkulacyjnych w pracy, mój telefon zawibrował. To była moja żona, Anna, mająca trzydzieści dziewięć lat. Wiadomość była krótka i brutalna. Piotr chce rozwodu. Proszę, wszelką przyszłą komunikację kieruj przez mojego prawnika, pana Nowaka. Jego dane kontaktowe prześlę za chwilę. piętnaście lat małżeństwa zakończone przez S M S. Bez ostrzeżenia. Dzień wcześniej jedliśmy razem kolację. Rozmawialiśmy o planach na weekend. Wszystko wydawało się normalne. Nic nie zapowiadało czegoś takiego. Wpatrywałem się w ekran przez może pięć minut. Szok, ból, złość. Tak, to wszystko kłębiło się pod powierzchnią. Ale na zewnątrz zapanowała zimna jasność. To ona ustaliła zasady. Tylko prawnicy. W porządku. Odpisałem. Zrozumiałem. A potem przejęła kontrolę praktyczność. Oficjalne kanały prawne oznaczały, że nasze nieformalne ustalenia małżeńskie natychmiast przestały obowiązywać. Zawsze trzymaliśmy nasze główne finanse osobno na co dzień. Nauczyłem się tej lekcji po burzliwym rozstaniu moich rodziców. Ona miała swoje osobiste konto, ja miałem swoje. Karty kredytowe. Anna miała dodatkowe karty do moich kont. Nie były to wspólne konta, była tylko autoryzowanym użytkownikiem. Zalogowałem się do aplikacji bankowych. Klik, karty anulowane. Zgłosiłem, że użytkownik nie jest już autoryzowany. Załatwione. Kieszonkowe. Przelewałem jej co miesiąc pewną sumę na jej konto osobiste na drobne wydatki. Zalogowałem się do mojego banku. Anulowałem stałe zlecenie. Ze skutkiem natychmiastowym. Wspólne subskrypcje, Netflix, inne serwisy były zarejestrowane na mnie. Wylogowałem wszystkie inne urządzenia. Zmieniłem hasła. Chcę oglądać seriale, musi sobie sama kupić. Samochód. Auto, którym jeździła, było leasingowane na moje nazwisko i moje ubezpieczenie. Nie anulowałem ubezpieczenia od razu. To byłoby zbyt ryzykowne dla wszystkich na drodze, ale zanotowałem, żeby jak najszybciej omówić z prawnikiem kwestię przeniesienia leasingu. Karta paliwowa była powiązana z anulowaną kartą kredytową. Teraz była bezużyteczna. Zajęło mi to wszystko może trzydzieści minut. To nie była zemsta. To była po prostu akceptacja nowej rzeczywistości, którą ona podyktowała. To ona postawiła granice. Tylko prawnicy. W porządku. Prawnicy pracują na formalnych umowach, a nie na domysłach opartych na małżeństwie, które ona właśnie zakończyła. Godzinę później przyszły dane jej prawnika. Przesłałem je prosto do pani Kowalskiej, czołowej adwokat rozwodowej, którą polecił mi kolega. Napisałem do pani Kowalskiej. Otrzymałem wiadomość z żądaniem rozwodu i komunikacji wyłącznie przez prawników. Zastosowałem się. Potrzebuję natychmiastowej porady co do dalszych kroków i ochrony aktywów. Skończyłem projekt w pracy. Pojechałem do domu. Dom był pusty. Musiała się spakować, kiedy byłem w pracy. Spałem zaskakująco dobrze. Przenieśmy się o siedemdziesiąt dwie godziny do przodu. Piątkowe popołudnie. Dzwoni nieznany numer. Miałem przeczucie. Halo, czy rozmawiam z panem Piotrem? Panem Piotrem. Jego nazwisko. Głos był ostry, niecierpliwy. Przy telefonie. Mówi pan Nowak. Reprezentuje Annę. Jej nazwisko. Moja klientka doświadcza pewnych trudności. Rozumiem, odpowiedziałem spokojnym głosem. Jej karty zostały odrzucone. Fundusze zostały nagle odcięte. To wysoce nieregularne, panie Piotrze. Status quo finansowe jest generalnie utrzymywane podczas separacji. Panie Nowak, powiedziałem spokojnie. Moja żona we wtorek zażądała rozwodu przez wiadomość tekstową, zaznaczając, że cała komunikacja musi odbywać się przez pana. Potwierdziłem odbiór i zastosowałem się. Nieformalne ustalenia finansowe ustały. Przyszłe wsparcie wymaga formalnej dyskusji prawnej za pośrednictwem pana i mojej adwokat, pani Kowalskiej, którą właśnie zatrudniam. Cisza, szelest papierów. Ona potrzebuje funduszy teraz, na podstawowe potrzeby. Mieszkanie. Mieszkanie? To było szczere zaskoczenie. Gdzie ona jest? To nieistotne. Działał pan w złej wierze, odcinając ją bez ostrzeżenia. Panie Nowak, mój głos stał się chłodniejszy. To moja żona jednostronnie zakończyła nasze małżeństwo przez S M S i ustanowiła zasadę komunikacji wyłącznie przez prawników. To ona zakończyła status quo oparte na zaufaniu i komunikacji. Wsparcie finansowe zostanie ustalone prawnie, a nie przez nerwowe telefony w sprawie odrzuconych kart, których nie była głównym posiadaczem. Dłuższa pauza. Moja klientka szuka nadzwyczajnej pomocy finansowej, powiedział sztywno. To jej przywilej, odpowiedziałem. Proszę kierować wszelkie pisma do mojej adwokat, pani Kowalskiej. Ma pan jej dane? Tak, odparł krótko. Doskonale. Rozmowa zakończona zgodnie z dyrektywą mojej żony. Do widzenia. Rozłączyłem się. Serce mi waliło. Adrenalina zaczęła działać, ale poczułem też satysfakcję. Chciała zimno i prawnie. No to właśnie to dostaję. Czekałem na telefon od pani Kowalskiej. To był dopiero początek. Minął tydzień od tamtej wiadomości. Sprawy nabrały tempa, zgodnie z oczekiwaniami. Dziękuję za wszystkie komentarze i prywatne wiadomości. Dobrze wiedzieć, że nie zwariowałem. Pani Kowalska oddzwoniła tego samego dnia, kiedy pan Nowak się ze mną skontaktował. Jest świetna. Potwierdziła, że moje działania były logiczne, biorąc pod uwagę wiadomość od Anny. Poradziła mi dokumentować wszystko. Pierwszy ruch pana Nowaka nastąpił w poniedziałek. Formalny wniosek o nadzwyczajne, tymczasowe wsparcie małżeńskie oraz wyłączne korzystanie z domu małżeńskiego, który już opuściła, co było zabawne. Kwota, jakiej żądali, była astronomiczna. W zasadzie chcieli, żebym sfinansował jej stary styl życia, nowe mieszkanie i opłaty prawne. Poziom roszczeń był ekspercki. Pani Kowalska odpowiedziała, kontrując znacznie niższym wsparciem tymczasowym, opartym na rzeczywistych potrzebach, a nie zachciankach. Zaznaczyła, że Anna opuściła dom, w którym ja nadal mieszkam. Podkreśliła jej zasadę tylko prawnicy i moje działania jako bezpośrednią konsekwencję. A potem zaczęły się ataki osobiste. W środę wieczorem zadzwoniła najlepsza przyjaciółka Anny, Kasia. Odebrałem, licząc na jakieś informacje. Błąd. Piotr, co ty sobie myślisz? Cześć, Kasiu, powiedziałem zmęczonym głosem. Nie mów mi cześć, Kasiu. Anna jest u mnie na kanapie. Odciąłeś ją od wszystkiego. Nie mogła kupić jedzenia, zrobiłeś z niej bezdomną. Kasiu, Anna zażądała rozwodu przez S M S. Tylko prawnicy. Uszanowałem jej życzenia. Wiesz, że ona ledwo pracuje. Jak ma żyć? Jest przerażona. Praca dorywcza Anny jako graficzka wystarczała na pokrycie kosztów wynajmu kanapy u kogoś na miesiąc. To były bardziej pieniądze na przyjemności. Powinna była zatrudnić prawnika po rozmowie ze mną, powiedziałem. Finanse omawiamy przez niego i moją adwokat. Proces, który sama wybrała. To było okrutne i mściwe po piętnastu latach. Była emocjonalna i popełniła błąd, instruując, by komunikować się tylko przez prawników. To jest bardzo konkretny błąd, Kasiu. Zatrudnienie pana Nowaka też było błędem. Cisza. Potem dodała. Ona zasługuje na wsparcie. Zawsze o nią dbałeś. Rozmawialibyśmy o wszystkim polubownie, gdyby nie zniszczyła małżeństwa przez S M S i nie wynajęła prawnika. Ona ustaliła zasady. Teraz ich przestrzegamy. Ona cię zniszczy, wycedziła Kasia. Może spróbować, powiedziałem spokojnie. Złożyliśmy dokumenty legalnie. Moja adwokat się tym zajmuje. Nie będę dalej o tym dyskutować. Żegnaj. Klik. A więc to ja jestem tym złym, bo stosuję się do instrukcji. Narracja, którą ona snuje, to czyste kreowanie się na ofiarę. Dostałem też wczoraj alert z banku. Próba wypłaty ze starego konta oszczędnościowego. Okazało się, że mieliśmy jedno wspólne konto, które założyliśmy lata temu i kompletnie o nim zapomnieliśmy. Nie było częścią naszych aktywnych finansów. Zostało na nim tylko około pięćset złotych. Anna najwyraźniej znalazła kartę debetową i próbowała je opróżnić. Bank oznaczył nagłą aktywność na uśpionym koncie. Poszedłem tam od razu. Wyjaśniłem sytuację z rozwodem. Zamrozili konto do czasu prawnego rozstrzygnięcia. Nie chodziło o pieniądze, chodziło o samą próbę. Podczas gdy jej prawnik krzyczy o mojej złej wierze, pani Kowalska mówi, że to nam pomaga. Pokazuje, że Anna nie czeka biernie, ale aktywnie próbuje działać poza procesem, którego sama zażądała. Czekamy na datę rozprawy w sprawie wsparcia nadzwyczajnego. Anna wciąż nocuje na kanapie u Kasi. Pan Nowak musi sobie zdawać sprawę, że jego klientka nie oczekiwała rzeczywistości, tylko czeku in blanco. Czuje mniej szoku, a więcej ponurej determinacji. To będzie trudne. Trzy tygodnie później. No dobrze, zrobiło się nieprzyjemnie. Szokujące, wiem. W zeszłym tygodniu mieliśmy rozprawę w sprawie wsparcia nadzwyczajnego. Anna była tam. Wyglądała na zestresowaną, unikała mojego wzroku. Pan Nowak argumentował, że jest bez środków do życia, ofiarą moich złośliwych działań. Pani Kowalska Spokojnie przedstawiła wiadomość tekstową. Anna zainicjowała kontakt wyłącznie przez prawników. Wyciągi bankowe pokazały, że anulowałem dodatkowe karty i kieszonkowe powiązane z moimi kontami po tej wiadomości. Dowody na to, że wciąż płaciłem za kredyt hipoteczny, rachunki, leasing i ubezpieczenie, główne stałe koszty. Jej próba opróżnienia zapomnianego wspólnego konta po zażądaniu kontaktu przez prawników. Jej dochody pokazały, że jej praca dorywcza dowodziła, że nie jest bez środków. Po prostu brakuje jej funduszy na luksusy. Sędzia nie kupił dramatu pana Nowaka. Zapytał Annę, dlaczego nie było wcześniejszej rozmowy. Wyjąkała coś o tym, że czuła się zastraszona. Śmiechu warte, nie jestem taki. Sędzia wydawał się sceptyczny. Wynik: przyznano tymczasowe wsparcie. Znacznie bliższe naszej kwocie niż ich. Wystarczająco na podstawy, wkład w opłaty prawne, ale zero finansowania jej starego stylu życia. Sędzia w zasadzie powiedział Annie, że jej własne działania, wiadomość, próba opróżnienia konta, przyczyniły się do jej obecnej sytuacji. Poczułem, jakbym uniknął kuli, ale oni nie skończyli. W tym tygodniu zaczęły się prawdziwe gierki. Brudna sztuczka numer jeden. Telefon z działu kadr. Anonimowa skarga. Rzekome nadużywanie zasobów firmowych do osobistych spraw prawnych. Fałsz. Używałem osobistych urządzeń. Skarga sugerowała też niezrównoważone i chaotyczne zachowanie, sugerując niestabilność. Na szczęście mój szef mnie zna. Skarga była ogólnikowa. Dział kadr sprawdził logi. Nic. Szybka rozmowa ze mną. Spokojnie wyjaśniłem podstawy. Odrzucili to. To była oczywista próba zaszkodzenia mojej pracy. Niskie. Pani Kowalska to odnotowała. Trudno udowodnić anonimowe źródło, ale dodaję to do wzorca. Brudna sztuczka numer dwa. Zadzwoniła matka Anny. Łzy. Oskarżenia. Jak mogłeś? Ona tak cierpi. Sędzia był niesprawiedliwy. Daj jej więcej pieniędzy. Pomyśl o latach, które ci dała. Ta sama odpowiedź. Anna wybrała tę drogę. I prawnicy zajmują się finansami, tak jak sobie życzyła. Nie mogę o tym rozmawiać. Nazwała mnie bezdusznym. Rozłączyła się. Nieustanna manipulacja emocjonalna. Naprawdę myśleli, że po prostu będę płacił w nieskończoność. Moja odpowiedź? Trzymanie się logiki pod presją. Ich taktyka tylko wyjaśniła sytuację. Samo reagowanie nie wystarczało. Musiałem proaktywnie zabezpieczyć swoją pozycję prawnie i zamknąć drogi do manipulacji. Ściśle według zasad. Pani Kowalska wysłała pismo do pana Nowaka. Ustalono tymczasowe wsparcie. Anna musi zająć się samochodem, przejąć leasing, jeśli się kwalifikuje, albo go zwrócić. Wstrzymałem płatności od następnego cyklu. Ubezpieczenie, które utrzymywałem, wygaśnie jednocześnie za trzydzieści dni. Jej problem do rozwiązania w ramach prawnych. Co do domu, złożyłem wniosek o formalne wyłączne użytkowanie, skoro go opuściła, a sędzia mi go nie przyznał. Rozpoczęliśmy proces wyceny pod sprzedaż lub wykup. Wykup przez nią był mało prawdopodobny, biorąc pod uwagę jej finanse. Ustanawianie jasnej kontroli prawnej. Podział majątku. Dążyliśmy do natychmiastowego, pełnego ujawnienia finansowego. Podejrzewałem ukryte aktywa po jej stronie. Czas na przejrzystość. Prawnie wymagane. Ukrywanie rzeczy to kłopoty w sądzie. Dokumentowałem nękanie. Zanotowałem każdą manipulacyjną rozmowę. Skargę w pracy. Daty. Godziny. Podsumowując, pani Kowalska mówi, że wzorzec taktyk w złej wierze wpłynie na ostateczne rozstrzygnięcie i opłaty prawne. Nie chodzi o zemstę. Chodzi o metodyczne zarządzanie sytuacją w granicach prawnych, które ona ustanowiła, zwłaszcza teraz, gdy uciekali się do podstępnych taktyk. Skarga w pracy przekroczyła granice, czyniąc stanowcze, zdecydowane kroki prawne niezbędnymi. Wczoraj Anna napisała do mnie bezpośrednio, łamiąc własną zasadę. Piotr, nie możesz zabrać mi samochodu. Jak mam się gdziekolwiek dostać? I przestań z tym wszystkim. Zrobi. Łem zrzut ekranu. Wysłałem do pani Kowalskiej. Odpisałem. Anno, zgodnie z twoimi instrukcjami z dnia. Data. Wszelka komunikacja odbywa się przez prawników. Skontaktuj się z panem Nowakiem. Cisza. Sześć miesięcy później. Minęło około siedmiu miesięcy od tamtej wiadomości. Rozwód został sfinalizowany w zeszłym miesiącu. Czuję, jakby minęły wieki. Czas na ostatnią aktualizację. Ostatnie sześć miesięcy to była prawna wojna w okopach. Pan Nowak opóźniał. Anna grała ofiarę. Odrzucała rozsądne oferty. Samochód. To była duża walka. Nie kwalifikowała się do przejęcia leasingu, odmówiła zwrotu. Pan Nowak argumentował, że to konieczność. Pani Kowalska odparła. Tymczasowe wsparcie pokrywa podstawowy transport. Termin minął. Poinformowałem firmę leasingową, że nie płacę i że ona nie jest autoryzowanym kierowcą. Samochód został odholowany sprzed domu Kasi. Nerwowe telefony od Kasi, od mamy Anny. Ignorowałem. Przekazywałem do pani Kowalskiej. Anna była wściekła, ale prawnie zapędzona w kozi róg przez konsekwencje własnej bezczynności. Dom. Dostałem nakaz wyłącznego użytkowania. Sprzedałem go stosunkowo szybko. Kapitał został zdeponowany na rachunku powierniczym w oczekiwaniu na podział. Anna walczyła o więcej, twierdząc, że jest w gorszej sytuacji ekonomicznej. Ujawnienie finansowe. To był gwóźdź do trumny. Naciskaliśmy mocno. Anna musiała ujawnić wszystko. Okazało się, że miała osobne konto oszczędnościowe, składki od rodziców przez lata i jakieś odziedziczone akcje, o których zapomniała. Nic ogromnego, ale więcej niż te pięćset złotych na zapomnianym wspólnym koncie. Pan Nowak argumentował, że to majątek odrębny. Pani Kowalska udowodniła mieszanie się środków i wykorzystywanie funduszy małżeńskich, co pozwoliło jej utrzymać te aktywa nietknięte. Anonimowa skarga. Brak bezpośredniego dowodu, ale sędzia zauważył jej termin i charakter w końcowym postępowaniu. Nie wygraliśmy odszkodowania, ale dodało to do obrazu złej wiary. I ostateczne porozumienie. Ugodziliśmy się tuż przed procesem sądowym. Sędzia zasygnalizował zniecierpliwienie taktykami Anny w rozmowach przedsądowych. W obliczu gorszego wyniku i potencjalnej konieczności zapłacenia moich honorariów, Anna się zgodziła. Majątek. Kapitał z domu prawie pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. Lekka przewaga dla mnie z powodu jej ukrytych aktywów uwzględnionych w podziale. Akcje zostały podzielone jako majątek wspólny. Zatrzymała swoje małe osobiste oszczędności. Wsparcie małżeńskie ograniczone czasowo do dwóch lat. Alimenty rehabilitacyjne znacznie niższe niż żądała. Wystarczająco, by pomóc jej w przejściu, a nie finansować stary styl życia. Warunkiem było podjęcie wysiłków w celu usamodzielnienia się. Opłaty prawne, każdy płacił za swoje. Wygrana. Uniknąłem walki o to, by ona zapłaciła moje. Po wszystkim. Anna jest w małym mieszkaniu, pracuje więcej, narzeka na pieniądze, jak słyszałem nie bezpośrednio. Kasia zdystansowała się od niej, gdy Anna stała się ciężarem. Rodzice prawdopodobnie wciąż jej pomagają. Skrucha, przeprosiny, zero. Wciąż wydaje się zdumiona, że nie sfinansowałem jej życia po tej detonacji. To poczucie uprzywilejowania jest głęboko zakorzenione. Ona naprawdę czuła, że należy jej się jej styl życia bez względu na wszystko. Dla mnie to było trudne siedem miesięcy, kosztowne i stresujące, ale czuję się dobrze, nawet lepiej. Spokój, jaki daje zamknięcie tego rozdziału, jest ogromny. Utrzymałem pracę, integralność, sprawiedliwy podział majątku. Nauczyłem się, że radzę sobie w kryzysie strategicznie. Chodzę na siłownię, spotykam się z przyjaciółmi, których Anna nie lubiła. Cieszę się ciszą w domu. Żadnej hollywoodzkiej zemsty. Po prostu konsekwentne ponoszenie konsekwencji jej wyborów, które spotkały się z logicznym, prawnym oporem. Chciała formalnie i prawnie. Dostała to. Z całą zimną finansową rzeczywistością. I to jest wystarczająca satysfakcja. Dziękuję za przestrzeń do wygadania się. To ogromnie pomogło. Czas iść naprzód.